A, jesteście już, to co się nie odzywacie? Cześć, witam wszystkich. 1 luty na energii. Styczeń minął, kolejny miesiąc przed nami. Trzeba dalej analizować, działać i zdobywać jakieś punkty. Dobra. Co na Bitcoinie, co ja majstruję, tak? Zaraz do tego przejdziemy. Ostatnia analiza 28 stycznia, no to kilka dni temu w sumie to co tam. 4 dni minęły. Dzięki za łapki. Jeden jest przeciwko. Atak podaży był zgodny z planem. Tak też wyszło. Shitut konkretne analizy, pozdrawiam, dzięki. Mało odpowiedzi, w ogóle was chyba nie ma. Nie wiem, czy się interesujecie, czy nie już tym Bitcoinem w ogóle. No i co? Sytuacja była jaka? Co my tam robiliśmy? Wyznaczyliśmy tutaj poziom, tak? Klaster FIBO dwóch poziomów, mierzenie zewnętrzne plus mierzenie wewnętrzne dał nam klaster Fibonacciego, tak? Na poziomy tam, by trzeba zobaczyć, ile gdzieś tam pisałem. Ile pisałem tam, że 3000 ile? 3384 dolary, tak? Na tym poziomie był klaster. Oczekiwaliśmy tutaj jakiejś reakcji ceny, tak? Prawdopodobnie widzimy po korekcie pędzącej cena powinna pędzić. Mieliśmy tutaj falę pierwszą, drugą, trzecia, prawdopodobnie czwarta tu się budowała z dobiciem fali piątej do tego poziomu. Dobra. Coś więcej? Anku, co ty, Anku, kombinowałeś? Ostatnia strefa wsparcia wyznaczona. Dlaczego tutaj? Mówisz, że tutaj wcześniej była reakcja. No będzie na pewno jakaś ta strefa ostatnia. Fajna, stąd była reakcja, także będzie prawdopodobieństwo obrony tego terytorium przez byków, tego poziomu. Anku coś tu dorzucił jeszcze. Pin bar, tak? Pin bar się utworzył już tam, Anku. Pin bar, czyli jakaś prawdopodobnie reakcja, czyli jakaś korekta, tak?
Jeszcze raz, Anku. Co ja tu wstawiałem? Aha, tu już był fajny układ. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Widzimy, że tutaj cena z początku dojechała tutaj do wyznaczonego poziomu. Stworzył się fajny pin bar. Mała reakcja, brak paliwa, zejście tak poniżej, anulowanie tego poziomu, ale cena wyskoczyła już tutaj ponad poziom i zaczęła się kombinacja i oczywiście było też już wybicie overbalance, czyli zamknięcie układu pięciofalowego. Oczekiwaliśmy większej korekty gdzieś do co najmniej chociaż 3,5 tysiąca, tak? To jest 3,5 tysiąca, widzimy tutaj fajna była obrona na 3,5, także dosyć równy poziom. Tego oczekiwaliśmy. Anku coś tu dołożył, że co? Jak wysoko podskoczą byki? Większa korekta. Anku, taka, żebyś chciał rozbudować korektę. No zobaczymy. Dobra, spoko jest. To będzie nam rynek wyjaśniał. Na mikrofon zbieraliśmy do końca miesiąca, chyba wiecie, nie? Tam do końca miesiąca było. Czyli do wczoraj i dzięki za wpłaty dla Anku, dla Łukasza M, Tomasza S, Mariusza S, Damiana R. 5 osób płaciło, czyli dorzuciło się, tak? To nie były jakieś wpłaty przymusowe. Chodziło o to, żeby jeżeli i uważacie, że kanał jest ok, że fajna jest wiedza i że jest to coś warte, tak, dla was, no to był taki temat, że zbieraliśmy tutaj na lepszy mikrofon, żeby był lepszy dźwięk, bo teraz chyba jest taki przester trochę, no ale jedziemy jeszcze na przesterze i myślę, że teraz można było zakupić. Parę złotych się zebrało, także jakiś mikrofon tam zamówię. Myślę, że będzie lepszy dźwięk. No i tak to wyszło. Dobra. To co? Wiecie, o co chodzi, czy nie wiecie jeszcze? Cena walczyła, czekaliśmy na jakąś prawdopodobnie większą reakcję. No i ta reakcja jest. Do 3,5 nie doszli. Także overbalance tego ruchu już był tutaj wybity. Klaster fibo no zadziałał na trochę, później został unieważniony, także to możemy wyrzucić. To niech zmyka, niech nam tutaj nie przeszkadza. No i wiadomo, tak, jeżeli te korekty małe pękły w overbalansie, tak, to wiadomo, że overbalance przejmuje kolejna korekta większa, tak, czyli tutaj jest fala C, fali drugiej. Ona tutaj będzie broniła trendu spadkowego, ponieważ jest cały czas trend spadkowy. A co tak to ucieka?
Także jakie kombinacje mamy teraz dla ceny? No chyba jest prosty układ, tak? Po pięciu falach większa korekta, czyli już mamy 1, A, B, C, 2, tak? Czyli 1, 2, korekta prosta, jakieś już uderzenie, czyli fala pierwsza, być może korekta i kontynuacja spadku, wybicie ostatniego dołka, potwierdzenie małej korekty w trendzie spadkowym, no i cena tutaj gdzie zmierza, wiemy gdzie zmierza, tak? Żółta strefa. Myślę, że byki przygotują tutaj jakąś pułapkę na te niedźwiadki ciężkie, ale to nie wiemy o tym. Zobaczymy, co tam się wydarzy, tak? Bądź korekta jeszcze się rozbuduje. Oczywiście overbalance będzie działał, rozbuduje się być może tak do korekty prostej, większej, czyli mielibyśmy falę pierwszą, fala A dotąd, wtedy tu byłaby jakaś fala B, tak prawdopodobnie, ja nie wiem, co tutaj wyjdzie, co tu się pokombinuje, fala B, podejście na fali C, bądź atak na overbalance, tak? Jeżeli by przyszły dobre zakupy, to mógł być atak nawet przeprowadzony na overbalance tej korekty i wtedy byśmy mogli coś już bardziej kombinować. Być może już jakiś rajd wyżej do większej korekty, jak tam Anko rysował, bądź do tej hipotezy, co mieliśmy z korektą taką płaską, wielką, tak? Że teraz jesteśmy w fali B, pamiętacie, tak? Że to jest fala B rozbudowana, a tu mogłyby przyjść wzrosty na fali C do korekty płaskiej. Ja tam wcześniej mówiłem, nie mam tego screenu, ale tak to by wyglądało. Także czekamy na jakąś tutaj reakcję ceny, tak? Co ona zrobi? Czy będzie jakaś kombinacja już tutaj wyższego podejścia, bądź ataku na overbalance, czy po prostu cena zacznie spływać już tutaj zgodnie z trendem, tak? Trend spadkowy silny, miesięczny, tygodniowy, dzienny, czterogodzinny, godzinny to jest teraz walka, tak? W godzinnym jest teraz walka o przejęcie trendu, ale tak to wygląda. Także czekamy na odpowiedź z rynku, tak? Kontynuacja, bądź wyższe podejście, bądź walka o wybicie overbalansu. Tak to według mnie wygląda i zobaczymy, co stanie się tutaj w przeciągu no może kilku, kilkunastu godzin, czy też kilku dni. Zobaczymy, tak? Także na tyle, to było na tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia. A, wieczorem jeszcze chyba będzie XRP, bo tam jedna pani się pytała, także XRP odgarniemy. Dobra, pozdrawiam, cześć.